Cześć wszystkim, środa, czyli dzień. <laughs> Słuchajcie, detailing za 20 zł, czy to się da? No, jakby nie jest to odcinek pokłosia, że zaraz będę tu pajacował i robił sztuczki, ale jako iż zaczynam tak naprawdę w majówkę to oglądacie, ja się w międzyczasie będę przygotowywał do majówki inaczej, to warto zwrócić waszą uwagę na to, żeby samemu coś zrobić, bo czym tak naprawdę jest detailing? Dzisiaj tych firm detailerskich wyrosło masa. Dzisiaj masa ludzi, nie przejmujcie się szczekaniem psa, masa ludzi zajmuje się detailingiem, masa ludzi robi sobie usługi. Ale czy my sami możemy zadbać o samochód? Oczywiście, że możemy. Możemy go odświeżyć, możemy spowodować, że wrócą jego błyszczące lata, tym samym nie wydając miliona monet. Teraz do czego dążę? Dziedzina detailingu domowego, niech to będzie taka pogadanka po prostu dzisiaj, trochę z tutorialami. To jest to coś, co naprawdę lubię, ale coś, czym się nie zajmuję. I dlatego nie wiem, czy wiecie, ale lat temu multum, no już chyba z 4-5 będzie, założyłem kanał na YouTubie, nazywa się Miłośnicy Detailingu, by M4K. I ten owy kanał zajmuje się detailingiem w sposób dostępny dla Was, w takiej prostej formie detailingowej, przekazując Wam dużo pożytecznej wiedzy i sztuczek, które możecie robić sami. Dla mnie detailing to jest też pedantyzm. Oczywiście nie nauczycie się polerować lakieru, robić korekty one stepa i tak dalej w 5 minut. To też nie o tym powinno polegać, ale możecie w prosty sposób zacząć dbać o auto, tym bardziej w okresie wiosennym, kiedy to wszystko idzie. O, łysy, ty to tutaj masz. A no mam. Szukam czegoś. Nie wiem, weźmy sobie na początku na tapet, chociażby jeżeli mówimy o detailingu, stare, zmurszałe plastiki. Czytaj tutaj na przykład, nie? No i co można z nimi zrobić? Malować? Nie ma sensu, nie? Ja na przykład nie wiedziałem, że wystarczy, słuchajcie, opalareczka. Widzicie? I to już zostaje dożywotnio. Czyli wpływ bardzo wysokiej temperatury na nasze plastiki. Albo zobaczcie sobie lustereczko. Nie wiem, czy kamera tak to oddaje, ale widać naprawdę bardzo dużo różnic. Zaczyna ten plastik, ja jeszcze też nie mam tak ich wypłowiałych mocno, ale na bardzo wypłowiałem to mega widać. O, tutaj.
Chyba nie muszę pokazywać, jak duża jest różnica, bo jest gigantyczna. Tyle, że na przykład nie możecie przewalić i przedobrzyć, bo wtedy, nie wiem, zróbmy to na jakimś mało przypałowym miejscu tutaj. I już musztarda po obiedzie. Właśnie, a propos właśnie detailingów, więc ten świat detailingu nie jest tak skomplikowany, jakby się wydawało. Są trwałe metody na przykład na odnawianie. Nie musisz na przykład poczerniać cały czas, widzisz, tu już mi wyschło tak naprawdę. No i zobacz, jaka różnica. Czyli jak odnowić swoje plastiki. Co jeszcze można? A dużo, chodźcie. Możecie się nauczyć na przykład, jak radzić sobie z takimi delikatnymi zadrapaniami, tak? To jest generalnie do spolerowania zadrapanie. To też wszystko gdzieś tam krok po kroku możecie się wdrażać, jeżeli chodzi o mały detailing. Generalnie możecie dochodzić do momentu, w którym nawet i tanimi domowymi sposobami, takimi jak chociażby, nie wiem czy pamiętacie, ale zapobieganie parowaniu naszych szyb za pomocą pianki do golenia. Pamiętacie? Zrobiłem giga test a propos parowania szyb i nakładałem piankę do golenia, różne rzeczy, pasty do zębów i w ogóle się okazało, że przesmarowanie szyby nie powoduje refleksów, czyli umycie szyby za pomocą pianki do golenia powodowało, że coś tam. Możecie nauczyć się restaurować sobie takie rzeczy jak takie elementy. Można kupić sobie, wiecie, samemu farbę do plastików i samemu to podziabać. Gdzieś tam się wdrażać w ten cały świat detailingowania, sztuczek, trików i tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wielu rzeczy. Generalnie ten kanał i ta seria vlogowa, tak tutaj luźno-majowo Wam mówię, ma na celu jedno: zachęcenie Was do majsterkowania samemu przy samochodzie. Słuchajcie, nie ma problemu, na kanale też znajdziecie, tutaj Stasiu daj przebity, jak to leciało ostatnio taki odcinek jeszcze chyba na Seacie czerwonym z mycia komory silnika. Mycie komory silnika nie powoduje żadnego niszczenia komory silnika. I nie ma problemu, żeby umyć, żeby zrobić czysto, żeby zrobić porządnie, żeby było fajnie. Pamiętacie, ostatnio na Miłośnikach wleciał odcinek z polerowania felg. A jakiż to problem byłoby, żebyś zadbał o swój samochód? Na podstawie tego odcinka, co ostatnio był a propos polerowania felg, ściągnął sobie taką oto tutaj pokrywę zaworów i ją wypolerował na lustro. Kupił sobie nową uszczelkę, tutaj te nowe uszczeleczki. Jeżeli jest w miarę prosta, ładna, wypolerować na lustro. Zrobić coś, zadbać, żeby ten samochód Wam sprawiał większą frajdę i żeby się fajnie na niego patrzyło. Co jeszcze możecie sami przy tym samochodzie robić? Wszystko, co Wam się tylko podoba. Od nauki polerowania, po nauki robienia zaprawek, Po regeneracji plastików samych samemu sobie, po mycie silnika i to jest właśnie ten tytuł detailingu za 20 zł. Nie trzeba mieć hajsu, żeby tą furę odświeżyć. Zatem, jeżeli chcecie i zgłębić tą wiedzę chcecie, to wejdźcie na kanał Miłośników Detailingu. To jest bardzo fajny kanał, tu się wam wyświetla. Tam Mati z Dawidem robią bardzo, bardzo, bardzo dobrą robotę. Bardzo dużo tej roboty i bardzo takich przydatnych porad. A z mojej strony tym majówkowym akcentem chciałbym zarzucić jeden case. Patrzcie, co ja tu mam. Co ja tu mam? No, pierwsza walizka narzędzi M4K Garage. I w tym odcinku możecie ją zgarnąć. Czy ona jest dużo warta? Ja wam powiem ostatnio, jak była aukcja na Allegro takiej nierozpakowanej walizki, a ta jest nierozpakowana, z autografem z pierwszych serii, to licytacja już w tysiące szła. W tysiącach. Myślę, że tak. I co trzeba zrobić, żeby dostać ode mnie tą walizkę tak po prostu? Kciuk w górę, być subskrybentem i napisz w komentarzu, dlaczego chciałbyś dostać tą walizkę, a ja wyłonię kogoś, kto tą walizkę dostanie za najfajniejszy kreatywny komentarz i niech ci ta walizka służy. Oczywiście jeszcze cały czas możecie kupić nową edycję tych walizek, czyli inna walizka zrobiona narzędzi by M4K, ta współcześnie idąca. I oczywiście link do niej macie w opisie, więc śmiało możecie wbijać, a tak naprawdę to wszystko jest zrobione po to, żebyście zaczęli swoją przygodę z mechaniką samochodową. Te walizki są tak skombinowane, żebyście mieli, gdzieś mam chyba jedną starszą, jedną nowszą, a ta teraz jest tańsza od tamtej. No ale wiecie, tamta była pierwsza, trzeba było zrobić wytłoczkę, trzeba było zrobić naprawdę masę roboty, żeby przez to wszystko przebrnąć. Tak, to jest pierwsza, czyli ta jest do wygrania. Pudełeczko na śrubki, bo śrubki zawsze odkładamy w jedno miejsce. Klucz do filtra oleju, szczelinomierz, naprawdę masa bajerów. A w nowej troszeczkę okroiliśmy ten zestaw, ale jest bardzo tani i na pewno nie znajdziecie na rynku nic innego tak skonfigurowanego w podobnej cenie. A dodatkowo jeszcze do całości dorzucę zapaszek to, co kiedyś było produkowane, ale w końcu zrezygnowaliśmy, więc trochę tych gadżetów mam. Napiszcie w komentarzu, dlaczego to wy chcielibyście tą walizkę dostać. Macie często tak, że macie dużo motywacji, dużo piszecie do mnie, więc ja wam tutaj to ułatwię. A jeżeli chcecie nabyć, to nabywajcie. W następnych odcinkach już będę grzebał przy samochodzie, bo jest wiosna, więc Toyotę trzeba przygotować do wiosny. No, co tam jeszcze mogę powiedzieć? Jest jeszcze kanał nadawczy na Instagramie u mnie, na Michał Jesionowski Instagram. I na tym kanale nadawczym też się dużo wygrywa. Od walizek po voucherów na naprawy, po inne rzeczy, więc fajnie by było, żebyście. No. Dobrze, dobrze. Kończę. Wbijajcie do miłośników detailingu, uczcie się na majówkę teraz detailingu, a ja uciekam ponagrywać vlogi na swój prywatny kanał, więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!